Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Adrian z kanału jockerfarm i jedziemy nagrać dla was koszenie kukurydzy u pana Zbyszka. Właśnie koszą, a tutaj pada deszcz, zobaczcie. Jesteśmy w Pieszczy, byliśmy przy kombajnie i wracamy, jedziemy teraz do Maniury, zobaczymy jak tam idzie, ale nie jest zadowolony, ale mówi, nagramy odcinek jakiś. Dobra, jedziemy na miejsce i zobaczycie jak przebiega akcja koszenia kukurydzy w GR Golda. Widzimy się na miejscu. Gdzie pan jedzie? Na pole? Czyżby koszenie kukurydzy? O, jednak pan Zbyszek jedzie. Dzień dobry. Cześć. Kurde.
Co?
Pogoda dopisuje, nie?
Bardzo.
On chce to złapać, niby złapie. Ale już na tak widzę, że trochę mu się nasypało raz.
O, to nie raz. <laughs> A on ma wąski paseczek, dlatego ciągnie, wiesz. No dobra.
Ale <laughs> jest mokra, widzę.
Człowieku, tutaj od drzew, tak, od drzew jest mokra, ale powiem ci, że jest duża różnica pomiędzy odmianami FAO, ale w ogóle pomiędzy odmianami, jeżeli chodzi o oddawanie wody.
Jest mokra, bo tak stoi. No. Pało, tak? No. Mhm. Siema.
No.
Wczoraj wjechał ciężarówką na pole, nie?
Mhm.
Widzisz, no ślady niby nie są głębokie, nie?
No.
Ty wiesz, że go nie mogliśmy tą R-ką na bliźniakach i siódemką wyciągnąć? Musieliśmy odkopać koła, siódemką stanął na asfalcie i dopiero go... Dlatego nie ma szans, nie wprowadzamy żadnych ciężarówek na pole.
Żniwa jest ciężko, jak jest zboże, a w kukurydzy to już całkiem.
Ale kierowcy sami mówili, nie, spokojnie, na pole, tu cofamy.
No.
No,
Cofał tylko raz.
tylko raz, no. Wczoraj Grzesiek siódemką jeździł, dwa razy się utopił, wyciągałem go z przyczepą.
Kombajnem tutaj na górce też kolejny gość.
No, już na gąsienicach też się topił, nie?
Tutaj.
No ale ile to spadło? Znowu 40 litrów.
No.
To co chwilę pada.
I jak wydajność kukurydzy?
Wiesz co? Znaczy wygląda na to, że no 12 w plusie, ale jest bardzo duża różnica odmianowa.
O. Mhm.
Bo tutaj mieliśmy 4 odmiany.
No tutaj były odmiany z czego?
Tak. No to były Euralis.
Tak, teraz jest Lidea.
Lidea, dokładnie. I 3 odmiany. Filgold, Submarine i Yakari. Ta Yakari to jest taka wiesz, do wszystkiego pasuje, w sensie, wiesz, na każde stanowisko i tak dalej.
Mhm. Bardzo wczesno.
Ale naprawdę sypała super, bo widać to było po kombajnie, nie?
Mhm.
I ona fajnie, woda oddana z niej była. Super, naprawdę, tą odmianę to warto polecić, nie? Dobra, idziemy do kombaja.
To jakby kop.
Ty wiesz, że to jest polska przystawka?
Drago.
Świetna przystawka, naprawdę.
Mhm. Tam na tej samej u mnie kosił. Tu jest większy Lexion.
No to jest dwurotorowy, nie?
Mhm.
Ale do kukurydzy super jest.
Mhm. Rotor najlepszy podobno do kukurydzy.
No.
W tych warunkach. Co tam maniorka? Co tam kolega? Jak tam się wozi kubotką? Ja widzę, ty się przesiadłeś i tą erkę sprzedałeś?
Nie, ja wczoraj mnie nie było w ogóle przy koszeniu. Wczoraj ojciec chyba jeździł, a tylko wyciągnąć, nie?
Aha, aha.
Bo ja tam musiałem wyjechać. A dzisiaj też, drugi kur. Kurde, nie wiem, co to się dzieje, bo faktycznie na tą Kubotę coś za często na niej siedzę.
No. I znowu Kubota na miniaturce będzie.
Jo.
Przy sypaniu.
Ale za to zestaw zmieniło.
No.
To jeden zbiornik?
No?
To jeden zbiornik?
Tak, to jest jeden zbiornik, setka.
Maniurka!
Po jednym zbiorniku się woziło.
No. Tak?
Wczoraj tata jeździł po jednym zbiorniku, bo nie opłacało się, wiesz,
No.
zwłaszcza, że mokro jest, nie opłacało się jeździć po polu po 2 tony, nie?
No, ale drobniejsza niż trochę u mnie, nie?
Jest drobniejsze, to zależy od odmiany też, nie?
No. No i koniec, tyle nagrałem wam z koszenia kukurydzy w Giergołdach.
I to praktycznie tylko tyle będzie, bo ja nie nagrywam.
No. Przyjechałem na sam koniec dnia po prostu, bo miałem zajęcie. A myślałem, że jeszcze będę jechać na inne pole, a tu jednak okazało się, że...
Komunista w przednim kole kapcia złapał.
No, widzicie, nie?
<laughs> Nie, to wytnij.
<laughs> To wstawimy.
Nie, ale coś tam będą gadać.
No musimy się przekonać, dlatego wstawimy.
<laughs>
<laughs>
Zobacz, ona tu się za bardzo żywa robi, że nie oberwała, tylko wciąga. Tak. Za bardzo żywa już się zrobiła.
I też ja zauważyłem u mnie, jak była słabsza, to więcej gubił, nie? Na przystawce.
Tak.
Musi być cały czas opór masy.
Tak. Ale fajnie, zobacz, nie za wysoko ścięta, nie?
Tak. Teraz mulczerek. Będzie pan miał 2 dni roboty.
I wiesz, co ci powiem? Nie, to za dzień opierdzieli.
Tak?
Tak, jak mulczowałem w Famfitesie w zeszłym roku, to tak po 35 hektarów.
No, no, no.
Ale wiesz co? Ja chyba jednak zaoram.
Aha.
Jak rozmawiam z takimi, wiesz, co sadzą, mówię, co sieją kukurydzę, no od wieki wieków, nie?
Mhm.
Mówią, wiesz co, nie masz tego dużo, weź to zaoraj, nie?
No. Jak pan chce. Ja bym się bał zaorać to, bo chodzi o to, że gdzieniegdzie są te kolby. Jak pan rzuci głęboko je...
Dziki.
O kurde, tak miał jeden tutaj z okolic.
Wiesz co, tak, ale ja tutaj i tak z pługiem wcześniej nie wjadę pewnie jak, wiesz, koniec grudnia, styczeń.
Kolano. No.
Rozumiesz?
Mhm.
Bo ja tu trzeba czekać na mróz.
Mhm.
Teraz, bo ja tu zrobię uprawkę.
Tak, tak.
Wezmę to, zmulczuję, zrobię jakąś tam płytką uprawę, żeby to fajnie, fajnie przemieszać, ale mówią, żeby Zaorać.
Jak pan chce.
No,
Ja tam mówię, żeby nie orać, bo mówi, że problem z dzikami. Później ci takie jamy wywalą, że...
wiesz, no to na pewno są plusy i minusy, tak?
No. No na pewno
Tylko że z kolei orka jest no najlepszą metodą na walkę z omacnicą, nie? Bo ona jak jest pod ziemią, to ona nie wyjdzie, nie?
Tak. Tak.
Bo omacnica nie będzie siedziała, wiesz, w korzeniach, nie? Ona będzie siedziała tutaj, w tej części, nie?
Mhm.
Już taka... Jakież to jest twarde.
Trochę zielona widzę.
No trochę. <laughs>
<laughs> Trochę, a bo to była dosiewana chyba, tak?
To jest to, co było przesiewane, tak.
Bo dziki panu wpierdzieliły.
Tak, i tu były 4 siewniki przesiewane dookoła pola z brzegu, nie?
Mhm. No właśnie widać.
No.
Czyli która odmiana najlepiej dała?
Najbardziej optymalna Jakari, bo plon jest dobry, fajnie oddaje wodę, nie za długie FAO, ona fajnie doszła.
Mhm.
Mało tego, nie miała pokrój rośliny, efekt.
Mhm.
Kolby jej nie, wiesz, nie miała tego wydłużenia, wiesz, że kolba tak wisiała na dół, nie, i tak dalej.
Aha. No rozumiem. I później może spaść, no.
I później może spaść. Tutaj tego nie było.
Mhm.
No i ta Submarine, ona dawała chyba najwyższy plon. I też była sucha, nie?
To trzeba byłoby się wrócić do filmu z wiosny. Tam było VO mówione dokładnie każdej odmiany.
Submarine miała bodajże 230, a ta Jakari to jest na 220.
Mhm. Mhm.
Tak?
A tam, tak, chyba tak, 220.
220.
Bo na przykład ta Jakari, jak pan mówił, to ile miała tam 30 ileś, tak?
31.
Mhm.
No przy takich opadach jakie tutaj, no chłopie, no
No. Ja od 28 do 34 miałem cały czas tego swojego.
ale ty w fajną pogodę trafiłeś, nie?
Mhm. Do koszenia.
Do koszenia, a ja wiesz,
No.
no nie trafiłem fajnej. <laughs>
Niby nie nabiera, ale to tak i tak przechodząc przez kombajn to 5% trzeba na pewno doliczyć. Jak jest na kolbie, nie wiem, 30, to tam będzie 35.
No słuchaj, no to wczoraj z Grzesiem robiliśmy tutaj próby, to kombajn dołożył może 0,5%, właśnie to nas dziwiło.
Mhm. No.
31, 32, 33 i to się potwierdzało nam później po koszeniu i pojechała kukurydza do odbiorcy i też się to potwierdza, nie?
Mhm. Aha. Mhm. No to widzę, że pan zadowolony z plonu. Jak powyżej 10 dała, koło 12 średnia wyjdzie.
Znaczy nie, no wyżej 12 jest na pewno średnia.
Aha, na pewno.
Na pewno, bo Po zbiornikach, po przyczepach wiemy ile, bo było ładowane też na samochody, nie?
Mhm. Mhm. No, mógł pan tą jakari zostawić sobie do suszenia.
Nie, nie, ja nie mam czasu.
Nie? Nie chce pan się w to bawić?
Znaczy nie to, że nie chcę się bawić, ale nie byłem do tego kompletnie przygotowany, niezabezpieczony w olej, a dzisiaj kupywać olej za te pieniądze, no to rozumiesz?
Tak, tak. No, rozumiem.
Dalej nie ma się takiego doświadczenia. Nie, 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 jeszcze nie. To nie ten czas.
Ja od razu na głęboką wodę i... No, udało się, ale na ostatnim...
No dobrze, ale to walczyłeś ile czasu, tak?
No, walczyłem.
I mniejsza jednak ilość, nie?
No.
No.
120 ton tam gdzieś musiałem przesuszyć. To tam już mniejsza ilość, ale...
No to my 120 ton.
<laughs> Z poprzeczniaka.
To my wczoraj rąbnęliśmy w 4 godziny. To trzeba mieć naprawdę suszarnię.
No.
Druga rzecz, jak bazujesz na usłudze, a ograniczeniem jest suszarnia, no to wiesz, on ci, no ile możesz nakosić? Tyle, ile przesuszysz, tak?
Tak.
No. A on przyjeżdża kosić, nie?
Etapowo kosić.
A nie stać, nie? To i tak mamy problem, bo cały czas z tym deszczem walczymy. I kolejka się już... Przecież kombajn stał od środy, a wczoraj dopiero wjechał. A temu, wiesz, właścicielowi kombajnu prawie tydzień, a tam się kolejka spiętrza, nie?
Prawie tydzień.
Bo czekają następni, nie?
No, a tutaj pada.
<laughs> A tu pada.
Przez chyba 3-4 dni 40 litrów walło.
No. Ja...
Dzisiaj też miało nie padać kompletnie nic. Cały dzień mżyło.
Dokładnie.
Cały dzień.
Dokładnie, ale ja nawet się, wiesz co, nie spodziewałem, że tutaj będzie tak mokro, nie? No wczoraj siódemką dwa razy się utopił.
Mhm.
A ileż na tej przyczepie ma? No, 16 ton.
No tak.
No, kukurydzy. Jedziemy.
Jedziemy. Taki filmik będzie z koszenia kukurydzy u pana Zbyszka.
Poszli! Ja nie wiem, czy stąd wyjadę. Gdzie ja się tu wpakowałem. O kurcze. Będzie akcja wyciąganie kurde busa. A ty jeszcze pod górkę. No najlepiej. Nie mam kluczyków. No, chwila prawdy, proszę cię, proszę. Żebyś tylko wyjechał. No i chyba nie wyjedziemy. Wyszedł. <laughs> Co tam się stało? Widzę, że od razu przystawka ma zamontowane zwijanie ogrodzenia. Tak jak u mnie pan Zbyszek <laughs> podwijał na mulczerze.
Nie chcesz się chodzić po polu, to kombajnista przywiózł cały drut już na gospodarstwo.
No. Kurde, jakie to mokre wszystko.
A daj spokój.
Jak ten kombajn dostaje w dupę w ogóle.
Dlatego całe szczęście, na takie akcje to najlepiej jest wynajmować.
No. O, to tutaj ten maniura. Poszukuje kobiety na gospodarstwo.
Co robię?
Poszukujesz kobiety na gospodarstwo.
Mi na razie dziewczyn wystarczy.